Hej! Pomimo różnych wysiłków, ograniczania posiłków, wprowadzania różnych diet i wszelkich różnych pomysłów, które dostarcza nam internet, waga nie chce zatrzymać się bądź nie jest stabilna. Powiem, jak ja sobie radzę z problemem, bo znam go i zmagam się z nim, z nim od lat. Przede wszystkim y, sprawdziłam i stosuję y, instant drink z L-karnityną, z cykorią i orzeszkiem y, z cedru. Y, Dlaczego ten produkt ma rację bytu u mnie i y, dlaczego może i przynosi efekty w kwestii utrzymania wagi w ryzach? Przede wszystkim posiada aż cztery składniki stosowane tak w dietach, jak i w leczeniu otyłości. Jest to L-karnityna, L-karnityna, L-winian, kardamon i syneferyna. Są to dopalacze, tak zwane dopalacze przy spalaniu tłuszczu w komórce. Bardzo pomagają w sytuacjach, o których wcześniej wspomniałam. W skład tego instantu, instant drinku wchodzi cykoria, która jest zamiennikiem kawy, ale nie zawiera kofeiny, natomiast jest źródłem inuliny. Inulina jest prebiotykiem, co oznacza, że dobrze wpływa na stan bakterii, które, dla których jest pożywką. Jest to jednocześnie nierozpuszczalny błonnik. Orzeszki cedrowe natomiast są źródłem aminokwasów i witamin oraz bardzo wartościowego białka. Inulina, która jest składową cykorii, reguluje poziom cukru w krwi, przyspiesza również metabolizm oraz bardzo skutecznie pomaga zredukować masę ciała. L-winian jest aminokwasem, który normalnie występuje w organizmie ludzkim. Jeżeli jego poziom w organizmie spada, to mamy problemy ze spalaniem tłuszczu, czyli ten przebieg procesu spalania tłuszczu w organizmie jest upośledzony i w związku z tym możemy mieć problemy z odkładaniem się fałdek i niepotrzebnych kilogramów. L-karnityna natomiast jest dosłownie dopalaczem przy spalaniu tłuszczu i co najważniejsze przekształca tą energię powstałą z, ze spalania tłuszczu, prze, przekształca w energię życiową. Co oznacza, że nie tak jak przy mocnym ograniczaniu jedzenia czy kalorii w jedzeniu bądź głodówkach tracimy energię, jesteśmy bez tak zwanego życia. Tutaj dzieje się coś zupełnie innego. A mianowicie energia, która nie jest przekierowana w tak zwany zapas, tylko w energię życiową, pozwala nam pomimo dużego ograniczenia kalorycznego mieć energię do normalnych ludzkich spraw. Czyli ja na przykład po wypiciu takiego drinka z L-karnityną po kilku godzinach, czy często nawet kilkunastu godzinach pracy chętnie idę jeszcze popracować do ogródka, bo mam tą energię tak zwaną życiową. <clears throat> W składzie tego produktu jest także chrom w postaci pikolinianu chromu. Przyczynia się on do prawidłowego metabolizmu składników odżywczych, ale także pomaga utrzymać poziom glukozy we krwi na właściwym, że tak powiem, torze. Skutecznie tłumi apetyt. Jest jeszcze w składzie kardamon, który zmniejsza, który obniża poziom lipidów w krwi. Jest stosowany w dietach na odchudzanie, ale także wyciąg z gorzkiej pomarańczy, który zawiera synefrynę. Jest to substancja biogenna z grupy stymulatorów stosowana na przykład w lekach przeciw otyłości. Czyli cztery dopalacze przy spalaniu tłuszczu. To, co jest potrzebne osobom, które mają spowolniony metabolizm, chociażby tak jak ja z racji wieku, albo z obniżonej aktywności fizycznej. Polecam w sytuacjach, kiedy wiem, że mam ograniczoną aktywność ze względu na natłok zajęć, sięgam po taki drink i wiem, że pomimo siedzącej pracy czy czasu spędzonego przy komputerze, mam dopalacz, który stoi na straży mojej wagi, po to, żeby czuła się bezpiecznie i rzeczywiście moja waga nie rosła, pomimo tego, że wiek często powoduje taką zmianę w naszym organizmie. Polecam każdej osobie, która chce zawalczyć o utrzymanie wagi bądź rozprawić się z nadmierną ilością kilogramów, bo faktycznie produkt jest skuteczny. Gdy chcemy zrzucić kilka kilogramów, pijemy dwie takie, dwa takie napoje, dwie takie saszetki wypijamy rozpuszczane W ciepłej wodzie. Nie w gorącej, nie w bulgocącej, ale od stałej, dlatego L-karnityna jest aminokwasem dość wrażliwym na bardzo wysokie temperatury. Polecam i życzę skutecznego pozbywania się nadwagi bądź skutecznego utrzymania wagi na poziomie, który sobie ustaliliśmy albo przy którym najlepiej funkcjonujemy i się czujemy.